Albumu. Jak Państwo być może już widzieliście, przeczytaliście w materiałach, ta wyjątkowa publikacja albumowa ukaże się wiosną przyszłego roku nakładem wydawnictwa Rosikoń Press, ale także musimy tu pamiętać o wsparciu sponsora tej publikacji, czyli banku BZWBK, który Państwo widzicie roll-up obok mnie. I dzięki temu również, że mamy takiego sponsora, no to liczymy, że będzie ta publikacja bardziej dostępna i popularna do wielu osób w Polsce i na świecie trafi. Dodam, że również Ministerstwo Spraw Zagranicznych i Kancelaria Prezydenta jest zaangażowana w projekt już teraz i też poprzez ten album będzie pamięć, historię, wiedzę naszą o cywilach i żołnierzach generała Władysława Andersa promowała na całym świecie. Teraz natomiast bardzo proszę pana Tomasza Kurzątkowskiego, przypomnę, z firmy Milion U, żeby powiedział nam o samym zamyśle, idei i sposobie funkcjonowania platformy ArmiaAndersa.pl.